Znajdujemy się na dziedzińcu Starego Browaru, a za moimi plecami, konkretnie w przestrzeniach Whiskey in the Jar, przez trzy dni trwać będzie charytatywna akcja Party Animal. Powstała ona z inicjatywy Fundacji Głosem Zwierząt. Przez trzy weekendowe dni, biorąc udział w licytacjach, imprezując, będzie można wesprzeć fundację. Głosem Zwierząt zajmuje się nie tylko dokarmianiem zwierząt i opieką medyczną, ale też pomaga w procesach adopcyjnych. Zapraszam serdecznie na rozmowę z panią Agnieszką Zabrocką z Fundacji Głosem Zwierząt oraz Agnieszką Kotecką, właścicielką lokalu Whiskey in the Jar, czyli gospodarza tej imprezy. Szanowni Państwo, przy stoliku ze mną pani Agnieszka Kotecka, właścicielka Whiskey in the Jar, który jest gospodarzem inicjatywy, która wyszła od pani Agnieszki Zabrockiej z Fundacji Głosem Zwierząt.
Witam Państwa.
Tak jest, dzień dobry.
Jak to się wydarzyło? Jak to było? Jak doszło do, do tej akcji?
To jest pytanie do Agnieszki z Fundacji Głosem Zwierząt, bo to jej inicjatywa, także może ona opowie, jak, jak to się zadziało tak naprawdę od krótkiego telefonu. Bardzo proszę.
Po prostu poprosiłam, po prostu poprosiłam, zaproponowałam e, współpracę, e, zapytałam, czy, czy Aga byłaby otwarta, e, żeby zrobić imprezę na rzecz e, bezdomnych zwierząt. I e, no muszę przyznać, że z tak pozytywną energią nie spodziewałam się, że się spotkam. Było, była krótka odpowiedź. Robimy, robimy i robimy nie tylko jedną imprezę, ale robimy cały weekend, e, bo jak to Aga mówi, albo grubo, albo wcale.
Dokładnie, dokładnie tak, pies nam uciekł.
<laughs> Tak mi powiedziała.
Działania Fundacji Głosem Zwierząt, jak sama nazwa wskazuje, polegają między innymi na propagowaniu idei adopcji zwierząt ze schronisk i przytulisk. A na jaką praktyczną formę pomocy mogą liczyć podopieczni fundacji?
No, praktyczna pomoc to jest przede wszystkim opieka weterynaryjna. My roztaczamy tą opieką um, zwierzęta właśnie ze schronisk, czyli jesteśmy jakby tym trochę drugim ogniwem, bo my wyciągamy zwierzaki ze, ze schronisk wymagające pomocy, um, operujemy, sterylizujemy, leczymy. Przede wszystkim to jest jakby główny core, główny koszt finansowy tak naprawdę fundacji i na to też zbieramy, właśnie na to leczenie, na opiekę weterynaryjną, ale oprócz tego też socjalizujemy, przygotowujemy do adopcji, do życia w nowym domu, bo zwierzaki, które trafiają do schroniska, często są, w naszym przypadku w schronisku w Dopiewie, to są na przykład zwierzęta z kojca, z łańcucha, one są nieprzystosowane do, do życia w mieście, także bierzemy je do domów tymczasowych, Uczymy je chodzenia na smyczy, uczymy je współżycia z innymi członkami rodziny, z psami, z kotami, z dziećmi i wtedy dopiero w ten sposób przygotowujemy do adopcji.
Często przy temacie adopcji zwierząt podkreślane jest to, że o wiele bardziej warto zwierzę adoptować niż, niż kupić na przykład z hodowli. Dlaczego tak jest?
To znaczy nam się wydaje, że nie o tyle warto, natomiast no, po prostu w schroniskach w Polsce są dziesiątki tysięcy bezdomnych zwierząt, czekają na adopcję, czekają, to są przyjaciele, którzy tam są i, i jakby produkcja nowych yy, jakby zabiera im te, te domy, które czekają, bo domów jest mniej, umówmy się, w Polsce jest mniej ludzi chcących adoptować niż zwierząt bezdomnych. Więc nie ma sensu produkować kolejnych, dopóki te siedzą za kratami i czekają. Tam jest po prostu, mamy w polskich schroniskach, fundacjach do wyboru, do koloru, małe, duże, rude, czarne. Jak ktoś szuka przyjaciela, to naprawdę znajdzie. Także lepiej po prostu przygarnąć tego, który już jest, już czeka, kilka lat czeka za kratami, niż płacić komuś, żeby rozmnażał kolejne. Tak uważamy.
Troszeczkę chyba jest też tak, że hodowla stwarza ryzyko kolejnych zwierząt, które będą potrzebowały kiedyś adopcji, prawda?
Zdarza się, zdarza się, trafiają do nas zwierzaki rasowe również, oddawane z różnych przyczyn, losowych, właściciele, rozstaje się małżeństwo, nie ma już warunków na trzymanie zwierzaka, albo zwierzak okazuje się być agresywny, też często źle wychowany przez te osoby od, od zera, potem robi się problem, więc go oddają. Także mamy mnóstwo takich przypadków, że trafiają do nas rasowe zwierzęta mm, już z jakiegoś powodu niechciane.
A jak to wygląda, jeśli można pokrótce opowiedzieć, od strony takiej bardziej formalnej, bo często ludzi od adopcji zwierzaka odstrasza troszeczkę procedura.
Tak, tak, te procedury rzeczywiście no, są trochę demonizowane, ale rzeczywiście no, są. One są po to, żeby uniknąć rozczarowań w przyszłości, żeby uniknąć rozczarowań ludzi i, i żeby dopasować zwierzaka do człowieka. Jak my poznajemy swoje zwierzaki, wiemy, jakie mają potrzeby, czego potrzebują, więc jeśli ktoś zakocha się w zdjęciu, chce tego pieska, bo ma piękne oczy, a mieszka na przykład, nie wiem, w kawalerce na dziesiątym piętrze, a my wiemy, że on wymaga na przykład codziennego wybiegiwania, no to te procedury są po to, żeby się lepiej poznać. Poznać potrzeby i możliwości i warunki osoby adoptującej i potrzeby danego zwierzaka i ich fajnie sparować. Czasami odmawiamy adopcji, ale czasami na przykład proponujemy innego zwierzaka, bo on by lepiej pasował do danej rodziny. Także zdarza się, że ktoś aplikuje po jakiegoś psa, a kończy z jakimś kotem <laughs> albo na odwrót. Także, także po to to jest tak naprawdę.
Mm, rozumiem, że Whiskey in the Jar to jest miejsce zwierzolubne.
Zdecydowanie tak. Whiskey in the Jar było zawsze miejscem zwierzolubnym. Wszyscy pracownicy i tak naprawdę przyjaciele jednocześnie, wszyscy mamy zwierzęta i to nie jedno. Ja sama mam cztery, w tym jedno adopcyjne właśnie dla idei. Do nas można przychodzić ze zwierzętami, mamy miski, zawsze się znajdzie coś do jedzenia. Wręcz nakłaniamy, szczególnie, że przychodzi lato, proszę Państwa, zabierajcie do nas, do Whisky swoje zwierzaki, nie trzymajcie ich w samochodach, na pewno fajnie się nimi zajmiemy. I tyle.
Mm, takie inicjatywy charytatywne to zawsze był y, znak rozpoznawczy Starego Browaru. Ym, Kiedy możemy spodziewać się, albo jakich y, jeszcze wydarzeń tego typu?
Znaczy na pewno w naszym wydaniu będzie wiele takich imprez charytatywnych. My y, półtora roku temu też założyliśmy fundację. Fundacja y, nosi imię imienia Mikołaja Koteckiego, mojego zmarłego, zmarłego męża. I również zajmujemy się zwierzętami. I stąd tutaj y, ta komunikacja między nami, bo cel jest jeden tak naprawdę, żeby pomagać. Potrafimy zbierać pieniądze. Część zysków od konkretnego Thanos Jara przeznaczamy, właściwie z Thanos Jara całość zysków na, na te wszystkie historie fundacyjne, na pomoc innym zwierzętom, nie tylko zresztą, pomagamy ludziom, pomagamy motocyklistom. Także pomoc tak wpisana dużymi literami jest wpisana w D N A Whisky. No i cieszę się, że jednocześnie Stary Browar ma z nami wspólną część, czyli pomagamy. I tyle.
Także y, zapraszamy w najbliższy weekend do Starego Browaru, bo akcja będzie trwała przez y, trzy dni.
Do niedzieli, tak, do niedzieli.
Y, Można w bardzo przyjemny sposób y, pomóc y, naszym mniejszym braciom. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dziękuję.
Yeah. Okay.